Witamy w Marina Puck, zacumuj w sercu żeglarskiego raju.
Witamy w Marina Puck. Zacumuj w sercu żeglarskiego raju. Tak nazwaliśmy nasze wydarzenie, na które zapraszamy dwudziestego drugiego lipca. Wydarzenie, które otworzy nową, rozbudowaną marinę w Pucku na kolejne dziewięćdziesiąt osiem miejsc cumujących. Marinę, która wreszcie ma ochronę dla jednostek, które stacjonują w puckim porcie, to jest falochron północny. Wreszcie zaplecze będzie inne, no i żeglarze zyskują nowe miejsca. Łącznie w Pucku teraz będzie sto sześćdziesiąt miejsc postojowych. Jest to dla nas bardzo ważne wydarzenie, na które długo czekaliśmy. Ono jest ważne nie tylko dla żeglarzy i turystów, ale również dla mieszkańców, bo jest to impuls rozwojowy naszego miasta. Cieszymy się, że potrafimy wykorzystać dostęp do morza. Ambasadorem naszej mariny jest dwukrotny mistrz świata, multimedalista Mistrzostw Świata, Europy, Polski, olimpijczyk dwukrotny, pan Piotr Myszka. Wybitny żeglarz, wybitny windsurfer, który właśnie zaczynał swoją karierę w Pucku w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku. To piękne i to bardzo miłe dla nas, mieszkańców, kiedy słuchamy od takich wybitnych osób, jak wspaniałe walory ma nasza Zatoka Pucka.
Akwen jest naprawdę niesamowity. Można powiedzieć, to jest miejsce na mapie tutaj Polski, e, zwłaszcza w sezonie letnim, gdzie tutaj odbywa się kilkadziesiąt imprez różnych kategorii. To są Puchary Polski, Puchary Mistrzostwa Polski, ale też Mistrzostwa Europy czy świata, więc to miejsce to zawsze miejsce, gdzie na pewno trafimy z wiatrem, z dobrą pogodą. No i oczywiście mając teraz taką infrastrukturę jak w Marinie Puck, no to naprawdę możemy tu stworzyć świetną bazę żeglarską, e, która na pewno będzie dobrą wizytówką nie tylko Pucka, ale też całego Pomorza, Polski.